10. Seksturystyka. Tajlandia jest znana jako jeden z głównych celów seksturystyki na świecie. W centrach znajduje się wiele barów, klubów nocnych i salonów masażu, które oferują usługi seksualne. Choć prostytucja jest oficjalnie nielegalna, jest powszechnie tolerowana i w dużej mierze zintegrowana z przemysłem turystycznym. Wiele osób przyjeżdża do Tajlandii specjalnie po to, aby skorzystać z tych usług. Niestety, w tle tego zjawiska kryje się problem handlu ludźmi i wykorzystywania nieletnich. Organizacje pozarządowe i rząd starają się walczyć z tym procederem, ale korupcja i ogromne zyski z turystyki seksualnej utrudniają skuteczne działania. Problem prostytucji ma również wpływ na społeczność lokalną, prowadząc do licznych dyskusji na temat etyki i wpływu na kulturę tajską. Warto zastanowić się nad tym, jakie są długoterminowe konsekwencje tego zjawiska zarówno dla Tajlandii, jak i dla samych turystów. 9. Monarchia. Tajlandia ma jedną z najsurowszych ustaw dotyczących obrazy majestatu na świecie. Krytyka króla, królowej, następcy tronu lub regenta jest surowo karana, a wyroki mogą sięgać nawet 15 lat pozbawienia wolności. To prawo, znane jest jako lese majeste, jest często wykorzystywane do uciszenia politycznych oponentów i dziennikarzy. Nawet drobne uwagi mogą być uznane za obraźliwe, co prowadzi do licznych aresztowań i skazań. Monarchia w Tajlandii otoczona jest ogromnym szacunkiem, a król uważany jest za półboga. Krytyka monarchii jest nie tylko nielegalna, ale także społecznie potępiana. W ostatnich latach doszło do wielu protestów, w których młodzi Tajowie domagali się reform politycznych i większej wolności słowa, ale to spotkało się z ostrą reakcją władz. Temat monarchii i lese majeste pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych i delikatnych w Tajlandii. 8. Polityka i zamachy stanu. Tajlandia ma burzliwą historię polityczną, w tym liczne zamachy stanu. W 1932 roku, kiedy to monarchia absolutna została zastąpiona monarchią konstytucyjną, kraj doświadczył aż 12 zamachów stanu. Ostatni z nich miał miejsce w 2014 roku, kiedy to armia przejęła władzę, obalając rząd Yinglucka. Zamachy stanu są często motywowane potrzebą przywrócenia porządku i stabilności, ale prowadzą do głębokiego podziału społecznego. Wojsko odgrywa dużą rolę w polityce Tajlandii, a tym samym wielu generałów piastuje ważne stanowiska w rządzie. Polityka kraju jest również naznaczona walką między czerwonymi koszulami a żółtymi koszulami. Te konflikty prowadzą do licznych protestów, zamieszek i niestabilności. Tajlandia jest przykładem kraju, w którym polityka i wojsko są ściśle ze sobą powiązane, co ma znaczący wpływ na życie codzienne obywateli. 7. Problemy środowiskowe. Tajlandia boryka się z poważnymi problemami środowiskowymi, w tym zanieczyszczeniami powietrza, wody, wycinką lasu, a także smogiem w dużych miastach. Zanieczyszczenie wody jest również poważnym problemem, szczególnie w rzekach i jeziorach, gdzie ścieki i odpady przemysłowe są często nieodpowiednio traktowane. Tajlandia traci również lasy w alarmującym tempie, głównie z powodu nielegalnego wyrębu i rozwoju rolnictwa. Te problemy mają długoterminowe konsekwencje dla bioróżnorodności i jakości życia mieszkańców. Rząd Tajlandii podejmuje kroki w celu ochrony środowiska, ale korupcja i brak skutecznego egzekwowania przepisów często utrudniają te działania. Mimo że Tajlandia jest popularnym celem ekoturystyki, rzeczywistość ekologiczna kraju jest znacznie bardziej skomplikowana i wymaga pilnych działań. 6. Problemy z handlem ludźmi. Tajlandia jest jednym z głównych punktów tranzytowych i docelowych w Azji dla ofiar handlu ludźmi. Kobiety, dzieci i mężczyźni są wykorzystywani w przemyśle seksualnym, pracy przymusowej i niewolnictwie domowym. Wiele ofiar pochodzi z sąsiednich krajów, takich jak Birma, Laos i Kambodża, ale problem dotyczy również obywateli Tajlandii. Organizacje międzynarodowe i rząd tajski podejmują działania mające na celu zwalczanie handlu ludźmi, ale problem jest głęboko zakorzeniony i trudny do wyeliminowania. Korupcja i współpraca lokalnych władz z handlarzami ludźmi utrudniają skuteczne działania. Ofiary często boją się szukać pomocy ze względu na groźby i brak zaufania do systemu prawnego. Temat handlu ludźmi w Tajlandii jest jednym z najbardziej palących i kontrowersyjnych problemów, który wymaga międzynarodowej współpracy i wsparcia. 5. Korupcja. Korupcja jest poważnym problemem w Tajlandii, wpływającym na wszystkie aspekty życia społecznego i gospodarczego. Od drobnych łapówek po korupcję na najwyższych szczeblach władzy. Problem ten jest powszechny i trudny do wyeliminowania. Korupcja wpływa na jakość usług publicznych, system prawny, a także gospodarkę kraju. Wiele firm zmaga się z koniecznością płacenia łapówek, aby móc prowadzić działalność, co zniechęca inwestorów zagranicznych. Rząd Tajlandii podjął szereg inicjatyw mających na celu zwalczanie korupcji, ale sukces tych działań jest ograniczony. Brak przejrzystości i odpowiedzialności w instytucjach publicznych utrudnia skuteczne przeciwdziałanie korupcji. Korupcja ma również wpływ na postrzeganie Tajlandii na arenie międzynarodowej, obniżając jej wiarygodność jako partnera handlowego i turystycznego. 4. Problemy z prawami człowieka. Tajlandia jest często krytykowana za naruszenia praw człowieka, w tym ograniczenia wolności słowa, represje wobec organizacji politycznych i złe traktowanie migrantów. Rząd tajski często stosuje surowe środki wobec protestujących i aktywistów, co prowadzi do licznych aresztowań i skazań. Migranci pracujący w Tajlandii, szczególnie ci z sąsiednich krajów, często doświadczają nadużyć i wykorzystywania. Warunki pracy są często niebezpieczne, a płace niskie, co prowadzi do licznych naruszeń praw człowieka.
Organizacje międzynarodowe i lokalne grupy działające na rzecz praw człowieka podejmują działania mające na celu poprawę sytuacji, ale spotykają się z oporem ze strony władz. Problem z prawami człowieka w Tajlandii to naprawdę skomplikowana rzecz i wymaga wielopłaszczyznowych działań, aby zapewnić lepszą ochronę dla wszystkich mieszkańców kraju. 3. Przemysł turystyczny i jego wpływ. Turystyka jest jednym z głównych źródeł dochodu dla Tajlandii, ale ma również negatywne skutki. Masowy napływ turystów prowadzi do zanieczyszczenia środowiska, degradacji miejsc kulturowych i przyrodniczych, a także do problemów społecznych takich jak wzrost przestępczości i eksploatacja seksualna. Popularne miejsca turystyczne takie jak wyspy Phi Phi czy miasto Pattaya doświadczają nadmiernej eksploatacji, co prowadzi do utraty ich naturalnego piękna i atrakcyjności. Rząd Tajlandii stara się promować zrównoważoną turystykę i podejmuje kroki w celu ochrony środowiska, ale wyzwania są ogromne. Turystyka ma również wpływ na lokalne społeczności, które często muszą dostosować swoje życie do potrzeb turystów, co może prowadzić do konfliktów i utraty tradycyjnych wartości. 2. Przemoc wobec mniejszości etnicznych. Tajlandia jest domem dla wielu mniejszości etnicznych. Niestety, mniejszości te często doświadczają dyskryminacji, przemocy i wykluczenia społecznego. Konflikty zbrojne, przymusowe przesiedlenia i ograniczony dostęp do edukacji i opieki zdrowotnej to tylko niektóre z problemów, z którymi muszą się zmagać. Rząd Tajlandii podejmuje pewne działania mające na celu poprawę sytuacji mniejszości, ale wiele z tych inicjatyw jest niewystarczających. Organizacje pozarządowe i międzynarodowe próbują zwrócić uwagę na te problemy i zapewnić wsparcie dla mniejszości etnicznych, ale droga do pełnej równości jest jeszcze długa. 1. Problemy z narkotykami. Tajlandia jest jednym z głównych narkotykowych baz w Azji Południowo-Wschodniej. Kraj ten jest częścią tzw. Złotego Trójkąta, regionu znanego z produkcji opium i metamfetaminy. Handel narkotykami jest poważnym problemem prowadzącym do przestępczości, korupcji i przemocy. Rząd Tajlandii prowadzi surową politykę antynarkotykową, mającą na celu zwalczanie produkcji i dystrybucji narkotyków. Niestety te działania często prowadzą do naruszeń praw człowieka. Problem narkotyków w Tajlandii jest złożony i wymaga zrównoważonego podejścia, które uwzględnia zarówno potrzebę walki z przestępczością, jak i ochronę praw człowieka.